Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym odcinku z wojny na Ukrainie. Raport wojenny. Dziś dni od 17 do 20 kwietnia i działo się całkiem sporo. Jak już wiecie, rozpoczął się drugi etap działań, drugi etap ofensywy, druga runda wojny na Ukrainie. Właśnie w niedzielę, jak wstawiłem nowy filmik, pojawiły się już informacje o działaniach i może nie zwlekajmy, przejdziemy od razu. Front charkowski, może tak nazwijmy, żeby to było odcinek charkowski. No tutaj się też podziało, dlatego że strona ukraińska uprzedziła jakby działania rosyjskie, w pewnym sensie próbuje i wychodzi im to, próbuje nacierać, tak, nacierać dwa kierunki uderzeń. Jeden kierunek oczywisty, próbujemy, dowództwo ukraińskie próbuje odsunąć zagrożenie od Charkowa samego, atakując na kierunku północnym. Udało się tutaj zdobyć dwie miejscowości, ale nas interesuje najbardziej właśnie ten kierunek wschodni, gdzie wojska ukraińskie uderzyły i zdobyły Peczeniak oraz zdobyły Lebieżne z rejonu Czuchajewa, uderzając i zbliżając się. Oczywiście do Kupiańska jest daleko, ale ten kierunek uderzenia sugeruje nam, że wojska ukraińskie, które tutaj działają, mają za cel wejście na tyły zgrupowania, które walczy pod Izium, albo w sumie w tym południowym nawisie, który tam wisi i próbuje z niego Rosja nacierać, ale. Słuchajcie, tak, mamy tutaj przypływ nowych sił rosyjskich, mamy słynną 64. Brygadę Zmechanizowaną, która otrzymała od samego pana Putina gwiazdę i tytuł gwardyjski za mordowanie cywili. Mamy tutaj 38. Brygadę Zmechanizowaną, która wzmacnia tutaj grupy batalionowe ze 106. Dywizji Powietrzno-Desantowej. Mamy także oddziały 144. Dywizji Pancernej, która tutaj, no, to by świadczyło o tym, że pod Izium Rosjanie mają zakłóconą koncentrację. Część wojsk, które pewnie byłyby do wykorzystania w ataku, zostały wykorzystane właśnie na tym kierunku, na kierunku charkowskim i Czuchajewskim dokładnie, ale udane natarcie ukraińskie świadczy też o tym, że jednak te siły ukraińskie są na tyle mocne, że mimo wzmocnienia tego kierunku tymi oddziałami rosyjskimi są w stanie zajmować teren i ten teren utrzymać. Nie ma do dnia dzisiejszego informacji, żeby ten teren został odbity, a to tylko świadczy o tym, że te wojska cały czas pomału, pomału idą w kierunku Kupiańska. Przełączmy się może teraz na drugą mapę. Tutaj Wam chciałem pokazać to potencjalne uderzenie, które tutaj wychodzi z rejonu właśnie Czuchajewa w kierunku Kupiańska. Jak widzicie, idealnie tutaj na tyły mamy tutaj naprawdę jedną drogę, bo mamy tutaj Borową, która most jest zniszczony. Wojska ukraińskie tutaj zrobiły świetną robotę. Jedną drogę zaopatrzeniową dla tych wojsk, które już na ten moment są lekko, tak powiem, mają zakłóconą koncentrację i uderzenie. Oczywiście te wojska uderzyły i zaraz przejdziemy do tego, ale bardzo ciekawe, bardzo interesujące uderzenie ukraińskich wojsk, które tutaj odciągają z głównego kierunku natarcia rosyjskiego siły, które mogłyby potęgować to uderzenie, ale przede wszystkim także zakłócają i powodują, że to zgrupowanie uderzeniowe jest osłabiane. Jest osłabiane właśnie kosztem tego odsyłania wojsk na północ, aby zabezpieczyć czy przerwać działania ofensywne w tym kierunku. Słuchajcie, teraz jeżeli chodzi o Donbas, bardzo, bardzo dużo intensywnych walk, szczególnie mając na uwadze to, że Rosjanie skoncentrowali w Donbasie 76 grup batalionowych, grup taktycznych, bojowych, które są przygotowane do ofensywy. Do tego bardzo silna artyleria rakietowa, lufowa, która właśnie prowadzi i jest wykorzystana w bardzo intensywny sposób. Rosyjscy dowódcy, wiedząc, że tych żołnierzy nie mają zbyt wiele, wykorzystują lotnictwo oraz artylerię, a może i w szczególności artylerię różnego rodzaju, czy to rakietową, czy lufową, do maksimum, żeby dopiero po zniszczeniu tej infrastruktury obronnej, linii obronnych wpuścić do ataku wojska zmechanizowane i pancerne. Słuchajcie, zaciekłe walki w niedzielę w rejonie Kreminy, gdzie wojska rosyjskie po całodniowej walce zdobyły miasto, mimo że strona ukraińska twierdzi, że walki trwały dalej na przedpolach miasta. Do dnia dzisiejszego wiemy, że miasto jest pod kontrolą rosyjską, ale nic więcej. Były tam jeszcze informacje, że przerwali linię, że włamali się, może tak to nazwę, ale nic z tego więcej nie wyszło. Włamanie zostało zaryglowane i tyle. Zaciekłe walki w Rubieżnym, gdzie wojska ukraińskie walczą w mieście. Siewierodonieck jest bombardowany. Zaciekłe walki w Popasnej.
gdzie wojska rosyjskie zdobyły kilka przecznic oraz posterunek policji i nic więcej, nie uzyskały tutaj przełamania. Dodatkowo pojawiły się kolejne jednostki ukraińskie, z czego znamy 10. Brygadę. Ja ją umiejscowiłem w rejonie Popasnej, ale co do tej miejscowości i do tej brygady piechoty górskiej szturmowej nie jestem pewny. Natomiast 4. Brygada Szybkiego Reagowania, która walczyła w Kijowie, walczy w rejonie Rubieżny Kremina, wspomaga 128. Brygadę Górską, które tutaj toczą zaciekłe walki. Zaciekłe walki były też oczywiście w Awdijiwce, na linii ATO, w wielu miejscach bombardowania, ostrzały. Nigdzie nie uzyskano powodzenia, ciężkie straty. Wywiad ukraiński oraz osoby cywilne twierdzą, że Rosjanie ponieśli naprawdę bardzo ciężkie straty. Wiele osób jest rannych, wiele osób, żołnierzy zostało zabitych, sprzęt jest zniszczony. Oczywiście świetną robotę robi ukraińska artyleria, która tutaj za pomocą dronów przykrywa ogniem pośrednim oznaczone cele. No i mam nadzieję, że amunicji im nie braknie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o sam Izium, tutaj niewiele się stało, niewiele się działo też. Wojska oczywiście rosyjskie próbowały, zdobyły Andriewkę ostatecznie oraz prawdopodobnie częściowy sukces odniosły w rejonie Dmitriewki. Nie ma na razie potwierdzenia co do tej miejscowości, czy została ostatecznie zdobyta, czy nie. Mówimy o tej miejscowości Dmitriewka. Mamy informację, że próbowali też nacierać w rejonie Donhenkę, ale też nieudane, więc tutaj wojska rosyjskie próbowały, jednak opór ukraiński jest bardzo mocny. Wojska rosyjskie natomiast, tak jak powiedziałem wcześniej, nie mogą liczyć na razie na jakieś większe wsparcie, dlatego że te odwody, które były w tym rejonie, przekierowano częściowo w rejon na północ, w rejon Czuchajewa, aby wesprzeć tamte rosyjskie oddziały i zatrzymać ewentualną ofensywę ukraińską która weszłaby na tyły tego zgrupowania. Jeżeli chodzi o front południowy, tutaj także intensywne walki, szczególnie pomiędzy Połochną, Hulajpole oraz Nowosiłką. Bardzo ciężkie straty po stronie oczywiście rosyjskiej, ale też i po stronie ukraińskiej. Ciężkie walki w rejonie Tomariewki, Nowosiłka, Tomariewka, tutaj 110. Brygada Gwardii, czy, znaczy, przepraszam, Gwardii Obrony Terytorialnej, no, poniosła ciężkie straty. Mamy tutaj informację o zdobytym punkcie naprawczym na tyłach tej brygady. Rosjanom udało się zdobyć kilka sprzętu, że tak powiem, ukraińskiego, który był w naprawie. Nie zdołali go ewakuować, ale linia frontu tutaj nadal się trzyma, mimo ciężkich strat po stronie ukraińskiej. Bitwa tutaj cały czas trwa. Mamy też informację z dnia wczorajszego, czyli z 19 kwietnia, że wojska ukraińskie odbiły Marinkę. To jest jedna jakby miasto pod Donieckiem, które utracono na początku ofensywy, czyli w dniu wczorajszym zostało ono odbite, przejęto kontrolę z powrotem nad tym mieście, nad tym miastem. Niektórzy mówią, że to tak jakby dzielnica nawet Doniecka. Na ten moment mniej więcej tak to wygląda. Oczywiście mamy informację o ruchu oporu, o intensyfikacji ruchu oporu Tokmak w Melitopolze, który no, może się rozrastać. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Jeżeli chodzi o kierunek chersońskim, zaciekłe walki na linii miejscowości Stanisław oraz Aleksandrówka. Dzisiaj była informacja, że w sumie dwie informacje, czyli 20 kwietnia, że obsada Aleksandrówki wycofała się z okrążenia, czyli można byłoby w sumie informacja z ukraińskiego dowództwa, że grupa, która broniła tej miejscowości, wycofała się z okrążenia, udało się jej przebić przez linie rosyjskie. Druga informacja z tego samego dowództwa była taka, że przeciwnik, czyli Rosjanie, atakowali na linii Stanisław-Aleksandrówka i przeciwnik został odparty, więc tutaj możliwe było włamanie, czy tam powiedzmy garnizon tej Aleksandrówki czuł się zagrożony i ewakuował się, po czym wykonano kontratak i linia została utrzymana. Jednocześnie Czabajewka, no jeżeli źle mówię, to słynna nasza wieś pod Chersoniem, po raz 17 uderzenie artyleryjskie. Tam jest dość cały czas zgrupowane spore siły jako główna baza, łącznie z zapleczem logistycznym i zapasami amunicji. Jeżeli chodzi o pozostałe odcinki, nie zanotowano większych walk, ostrzał prowadzonych przez obie strony. Mikołajów znowu zbombardowany i nie wiemy dokładnie, jakie są tutaj plany. Mamy jeszcze ostatni odcinek.
Oczywiście Mariupol. Już 17, w niedzielę 17 była informacja, że prawdopodobnie z rejonu portu południowego wojska ukraińskie przebiły się na teren Azowstalu zakładów. Mamy taką twierdzę, która jest tutaj trzymana przez różne jednostki. Główną jednak siłą jest pułk Azow, a dokładnie pierwszy batalion oraz elementy 36. Brygady Samodzielnej Brygady Piechoty Morskiej z różnymi elementami, które tutaj mamy. Z innych jednostek oczywiście nie mówimy już o pełnych składach, bo ciężko nazwać te jednostki, i tak nie walczyły w pełnych składach. Pułk Azow składa się z dwóch batalionów i jednostek wzmocnienia. Wiemy, że na pewno w Mariupolu walczy pierwszy batalion z kompanią, pierwszą kompanią czołgów oraz dywizjonem artylerii. Jeżeli chodzi o 36. Brygadę, wiemy, że na pewno jest tam 501 batalion bodajże, który jest jakby częścią tej brygady. 503 był samodzielną, więc tutaj nie należy. Oczywiście mamy też inne jednostki. Wiemy, że te walki trwają. Rosjanie bombardują bardzo intensywnie rejon Azowstalu. Lotnictwo strategiczne Rosji zrzucało i zrzuca tam bomby. To są tak zwane, to ewidentnie są naloty dywanowe, które tutaj za czasów II wojny światowej niszczyły infrastrukturę niemiecką. To tak samo teraz wygląda w Mariupolu. Ten zakład Azowstalu, ten teren zakładów Azowstalu, to jest naprawdę miasto w mieście. On był wybudowany za Związku Radzieckiego z najlepszego materiału. Posiada do 6 kondygnacji w głąb ziemi i naprawdę można bronić. On był w sumie budowany z myślą o atakach atomowych, więc tutaj obrona naprawdę będzie ciężka. Jedynie co można się obawiać, to braku żywności, amunicji, chociaż żołnierze ukraińscy walczą. Codziennie pojawia się jakiś filmik właśnie z walk w Mariupolu i taki był w niedzielę, był też w poniedziałek, we wtorek, także tutaj cały czas walki się toczą, dlatego że działa tutaj około 11-12 batalionowych grup. Słuchajcie, na 76 batalionowych grup taktycznych, które zostały skoncentrowane przez Rosję, aż 11-12 tych grup walczy w Mariupolu. To jest, słuchajcie, no nie, no to jest naprawdę duża siła, która jest jakby na razie zmuszona walczyć tutaj. Dla Rosjan jest to punkt, jeden z kluczowych punktów na mapie wojny, jeden z najważniejszych punktów i za wszelką cenę chcą go zniszczyć, chociaż przewodniczący Donieckiej Republiki twierdził, że ostatnio w sumie, że walki o Azowstal się rozpoczęły. Na razie wiemy, że te walki są, jednak nie słychać, żeby miały jakieś sukcesy wojska rosyjskie w tym terenie. Ani kadyrowcy, ani żołnierze Donieckiej Republiki, ani jednostek rosyjskich nie odnotowały jakiegoś większego wejścia w ten teren trudny w sumie. No ale czas pokaże. Mam nadzieję, że wytrzymają i tak to mniej więcej będzie wyglądało. Nie wiem, jak będzie wyglądało następne dni. Cały czas ta walka, ta wojna w Donbasie trwa. Wiemy, że walki ani przez te 3 dni nie zmniejszyły się. Natężenie tych walk jest. Wojsk rosyjskich przybywa. W ostatnim okresie czasu właśnie przybyło 11 grup z terytorium Rosji. Częściowo są to jednostki, które walczyły na innych odcinkach. Pojawiła się przecież nam 74., która walczyła w rejonie Sum, 90., która walczyła w sumie pod Browarami, bardzo głęboko weszła w terytorium Ukrainy. Walczą tutaj elementy właśnie pod Kreminą. Mamy jednostki, które tutaj przybywają, ale pamiętajmy, że przybywają też i ukraińskie jednostki, które walczą. Mamy tutaj naprawdę bitwę, której jeszcze od 80 lat nie widział nikt w Europie. Ostatnie takie walki były w czasie II wojny światowej i trzecia bitwa o Charków, czwarta bitwa o Charków, o Donbas, obrona rzeki Mius, później mamy o Donbas przecież, no, szereg bitew w przeciągu 1943 roku, gdzie wojska to tutaj walczyły Rosji, Związku Radzieckiego, przepraszam, oraz Niemiec. Słuchajcie, tyle z tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.